Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitroks, zapraszam was przez serdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Assassin's Creed Valhalla. W poprzednim odcinku okazało się, że niestety brakuje mi trochę materiałów budowlanych, aby móc ukończyć naszą krótszą przystań na maksymalny, czyli szósty poziom. Z tego co czytałem, to podobno w niektórych miasteczkach albo też opactwach mogą się kryć właśnie te materiały budowlane. Więc na razie cofnijmy się do Soutexu i tam spróbujemy właśnie je zdobyć, bo aktualnie brakuje mi ich e, tylko pięćset sztuk. Więc bardzo dobrze. Też w poprzednim, w zasadzie w poprzednich odcinkach pokończyliśmy e, wszystkie aktywności poboczne, które są dostępne aktualnie w grze. Czyli artefakty, bogactwa, jak i tajemnice. Patrzyłem na Ubisoft Connectie i dostałem osiągnięcie sto procent pełną gębą, czy pełną parą, już nie pamiętam. Ale to osiągnięcie jest za wykonanie wszystkich regionów dostępnych w grze na sto procent. Więc zajebiście, czyli w pewnym stopniu mam grę ukończoną na sto procent, tylko jeszcze brakuje trochę fabuły. Też w poprzednich odcinkach udało nam się ukończyć wątek e, I S U, w zasadzie tych wszystkich nagrań z anomalii, za które też dostałem osiągnięcie. Jak i też dostałem osiągnięcie za oddanie e, naszemu koledze w e, Koloseum, w naszej krótszej przystani, oddanie wszystkich artefaktów, kolejne osiągnięcie. Więc jeszcze lepiej. Więc teraz tylko zostało mi zabić wszystkich członków zakonu, podnieść Mjolnir i w sumie skończyć grę, można by powiedzieć. Czyli ukończyć wątek fabularny. Z tego co się dowiedziałem, teraz jakbym chciał pogadać z Sigurdem, to on nas wyśle do Norwegii, w której to będziemy musieli
Best raise my hood here.
też odbyć pewną podróż, która nie trwa jakoś długo, ale tam wiem, że trochę będzie się działo. A na razie wstrzymamy się od wątku fabularnego, spróbujemy zrobić wątek poboczny. Czy ja już tutaj przypadkiem nie byłem? Wydaje mi się, że na pewno byłem. Ale nie jestem już kurczę pewny. Byłem? Nie byłem? Byłem chyba na pewno. Tak, tutaj byłem, tylko że nie mogłem trafić. No i się okazało, że kurczę tak to można zrobić. Że tutaj przez przypadek poszedłem, bo byłem pewien, że tutaj mnie nie było jeszcze. A za to przynajmniej już wiem, że w taki sposób dało radę otworzyć drzwi. W zasadzie to zabezpieczenie zdjąć, więc wystarczy teraz tylko podejść do tych głównych drzwi i zobaczyć, czy będzie tutaj to bogactwo. Coś tam u góry się świeci. To jeszcze zobaczymy. No jednak normalna skrzynka, szkoda. Podobno dobrą taktyką jest, jest też patrzenie na tutaj stolicę, jak tutaj w przypadku Londynu mamy, i robienie tutaj tych aktywności wokół stolicy. Podobno w taki sposób też można niby dostać ee, materiał budowlany. Oczywiście na to jest też losowy procent szans, więc to mnie zbytnio nie cieszy aktualnie, a szkoda. Bo jednak Wszystkie inne aktywności, jakie są dostępne, robię i robiłem i chyba już większość skończyłem. A tutaj nagle się napatoczyłem na, można powiedzieć, że minę. Brakuje mi pięciuset materiałów budowlanych. Nie jestem w stanie ulepszyć sobie naszej krótszej przystani, więc nie jestem w stanie też zrobić kolejnego zadania, które mamy dostępne w naszym notatniku o tytule Nowy Dom, czy coś takiego. Więc tutaj bardzo dużo tracę, ale okej. Czy już pierwsza lokacja okazała się być nieudana? Niby mogę zdobyć z materiałów budowlanych w Winchesterze, tylko że tam mam problem e, z dotarciem do skrzynki, więc zbyt nie jestem tam w stanie nic robić. Tutaj mamy opactwo, więc najprawdopodobniej tutaj był e, do zrobienia najazd, który aktualnie pewnie będzie niedostępny, ale skoro tutaj jest opactwo, to możliwe, że ja nie wziąłem dwóch mniejszych skrzynek, które teraz będę w stanie sobie podnieść. No to, na to wychodzi, że do miejsc, w których robiłem najazdy, będę mógł się cofnąć, więc mi tam pasuje. Zobaczymy, czy nie poczyściłem jakichś skrzyneczek tutaj. Niby mam dwa znaczniki, ale kij wie, czy to nie będą z surowcami normalnymi, czy to będą materiały budowlane. Jakby to były dwa materiały budowlane, to brakowałoby mi tylko trzystu sztuk, więc możliwe, że dzisiaj udałoby się jeszcze ukończyć wątek tego zadania, co oczywiście niezmiernie by mnie ucieszyło, ale jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli starczy czasu, nie no, raczej nie starczy czasu, ale w następnym odcinku, jeżeli dzisiaj uda nam się skończyć ee, robienie misji z materiałami budowlanymi, to w następnym odcinku wybierzemy się do Hildira, na zasadzie porobimy jej zadanie, czyli zdobycie tych srebrnych, jak i brązowych medali dzięki mistrzowskim wyzwaniom, bo to też mnie trochę ciekawi, jak to będzie dalej rozwiązane. A niestety tego mi trochę brakuje. No i tutaj jest jakieś pomieszczenie, to wychodzi, tylko jeszcze wejdziemy tak. I mamy jakiś pokoik ze skrzyneczką. E, spróbujemy może
Have a look, Sunin.
jakoś się rozejrzeć, chciałem powiedzieć, że niestety tym orłem, to znaczy tym krukiem nie lubię zbytnio latać. W Odysei to było trochę lepsze. No i mamy darmową sztukę jedną, w zasadzie sto materiałów budowlanych dzięki jednej skrzyneczce. Teraz musiałbym się jakoś do góry dostać. Tylko że problemem jest to, że ja już nie mam strzału. Właśnie tego nie odblokuję. To możliwe, że sobie zmienimy łuk, bo teraz mam ten lek. Nie, miałem ten normalny, długi łuk, czy jak go tam się już nie nazywa. E, to odblokuję sobie tutaj przejście dzięki drabince. I na to wychodzi, że dobrym sposobem jest wrócenie do tych wszystkich opactw, które już robiliśmy. Zobaczymy, czy na mapie coś jeszcze będę mieć pokazanego, jeżeli chodzi o te opactwa. Bo jeżeli tak, to zajebiście, jeżeli nie, to trochę słabo. A jeszcze zobaczymy. Też ciekawe, czy mogę to miejsce jeszcze raz napaść z moją załogą? To według mnie byłoby zajebiste, tylko że ja pewnie do wszystkich lokacji nie dotrę, bo są nieotwarte są, okej, to jeszcze lepiej. Ja się bałem, że właśnie wszystkie drzwi będą poblokowane i słabo by to trochę wyszło.
Okej, fajne to obrażenie im zadajemy. I tutaj mamy kolejną skrzyneczkę z materiałami budowlanymi. No to jeżeli tak to ma wyglądać, to powiem, że zajebiście. Ile już tego mamy? dziewięćset? dziewięćset. To tak, tutaj jedno opactwo zrobione. O, może klasztor tutaj jak... Nie, tutaj jest poczyszczone. Kolejny klasztor. I mamy jakieś skrzyneczki. Szybka podróż niestety niedostępna tutaj w Canterbury. Niestety coś tam niby jest, ale mam wrażenie, że tam byłyby tylko i wyłącznie surowce normalne. Tutaj jest strzał, z czym podniosę. Jaki teraz mam plan? E, Palić po prostu stąd gumę. E, Cofniemy się do chyba Sentu, jeżeli się nie mylę, do wschodnich rejonów Anglii i tam spróbujemy kolejne rzeczy porobić. Jeżeli to będą wszystkie trzy skrzynki z materiałami budowlanymi, to dzisiaj po prostu kończymy wątek e, rozbudowa naszej osady, więc zajebiście. Bo to zadanie nam niestety zalega w przegródce Krucza Przystań wraz z zadaniem zniszczeniem zakonu, tylko że jeszcze go nie mogę wykonać, bo potrzebuję najpierw skończyć wątek fabularny. Po wątku fabularnym dostajemy informację, że możemy jeszcze spróbować zawrzeć sojusz w Hamptonshire, gdzie to następnie się udamy i tam trochę akcji też ma się podzieć, tylko że tamten wątek podobno nie jest jakiś taki długi. A coś ciągle źle tam patrzyłem. Możliwe, że też tak będzie. Co to tak daleko tam jest? To weźmy może... Dobra, jednak niech już będzie ten. Wydaje się być znacznie szybszy niż tamten, bo tam z miasta będę musiał jechać. Więc spróbujemy tam się dostać. Tylko że problemem było to, że tutaj jeden znacznik jest możliwe, że albo na jakimś pomoście, albo pod wodą. A pod wodą to mnie trochę nie cieszy. Ale też ciekawa sprawa, że możemy wracać do tych lokacji, to mnie bardzo cieszy. W sumie o tym w ogóle nie pomyślałem. Ja to wychodzi, że no z jednego najazdu to już ominąłem dwieście aż materiałów budowlanych z poprzedniej lokacji, gdzie byłem. Trochę słabo, ale w sumie w tych wszystkich lokacjach miałem zawirowanie i przeciwników, jak i niestety znaczników, bo w niektórych lokacjach to było, nie wiem, pięć skrzynek do otwarcia, może nawet i sześć chyba. Nie jestem do końca pewny ile, ale no było zamieszanie, walka i tak dalej, więc w porządku. Czy tutaj dam radę jakoś szybciej, nie wiem, jechać na tym zasranym koniu? Oby. Dobra, rozpędza nam się. Więc po tym czarnym szlaku, jak się już dowiedziałem, można po prostu szybciej jechać, co jest według mnie totalnie bezsensowne, bo jak to niby coś zmienia? Czy po takiej, nie wiem, kamykach sobie pobiegam, czy po normalnej ścieżce. Według mnie to jest totalny bezsens, ale może coś po prostu źle klikam, albo coś mam źle ustawione. Nie mam bladego pojęcia, za to wiem, że tutaj na pewno będą bogactwa. Przynajmniej jakieś takie mam dziwne przeczucie, skoro tutaj był do zrobienia najazd. Może najpierw zrobimy te dwa bliższe, potem tam bym przeszedł do jakiejś chatki, czy co to tam już nie jest. Możliwe, że jakaś chatka. Najpierw spróbujemy właśnie te dwa najbliższe bogactwa zrobić. Oby tutaj był najazd. Jeżeli to był najazd, to na pewno tutaj będą materiały budowlane. Jeżeli nie, to trochę słabo. A na to chodzi, że surowce, które są potrzebne do rozbudowy osady, mam już odgórnie wliczone na to, aby starczyło na każdy budynek do zbudowania, jak i do rozbudowy. To jest w pewnym stopniu spoko sprawą, A szkoda, że tak nie jest z materiałami budowlanymi. Tylko trzeba jeszcze kurczę szukać. Chyba że jest tak akurat zrobione, tylko że ja nie mam ich pozbieranych akurat. Tak też kurczę może być. Już wszystkie te najazdy zapewniają nam taką ilość dodatkowych materiałów, że jesteśmy w stanie no po prostu tamto zaliczyć. O, to jeszcze pojawi problem. Jak ja mam tutaj niby wejść? No, góry mamy wszystko pozabezpieczone. Tutaj mamy komin. O, dołu nie ma co. Szyby są też pozabezpieczane. A, od frontu po prostu. Otwarcie. Zbieramy sobie strzałki. Okej, jeszcze tylko dwieście materiałów budowlanych. Czyli w poprzednim odcinku no to chodzi, że niepotrzebnie się tak tutaj męczyłem. Jeżdżąc po Winchesterze i po czym tam jeszcze. Po jakimś innym jeszcze regionie tam jeździłem kawałek odcinka niestety, ale przynajmniej sobie coś pozwiedzałem. Tak to tutaj od razu mam już łatwo zapewnione materiały budowlane, więc dobrą podpowiedzią jest akurat robienie kurczę tego wszystkiego na tip-top. O nie, tego nie wyważę. Mogę to sam wyważyć?
Lots of plunder here.
Nie.
With the crew's help, we could get it back to the ship.
Eee, a, przytrzymaj J. Rozpocząć najazd, dobra. Już tak to musimy zrobić, bo niestety drzwi mamy zablokowane. O! Mój Jomsviking się tutaj pojawił? O tak, to jest Jomsviking, no to zajebiście. Muszę to akurat tak zrobić. Ostatniej skrzyneczki mi tylko brakuje. Więc spróbujemy to jeszcze dzisiaj wykonać. No i na to powiedzieć, że dzisiaj może być szybki odcinek, bo nie mam zamiaru tak szeroko przedłużyć na nie wiadomo ile minut. Bo jednak to mistrzowskie wyzwanie, jeżeli chciałbym je zrobić w jakiś e, dogodny sposób, czyli najlepiej srebrne bądź jeszcze złote medale, to trochę nad nimi muszę się natrudzić, a wiadomo, że nie zawsze się uda za pierwszym razem, więc e, dzisiaj robienie akurat takich dość nudnych, a niestety potrzebnych aktywności pobocznych. No to tutaj materiał budowlany, więc już mamy czystą sytuację. Mogę użyć szybkiej podróży? Mogę. E, to w takim razie tutaj bym się cofnął do Kruczej Przystani, gdzie to pójdziemy na wschodni region Kruczej Przystani, gdzie mamy ostatni poziom hodowli drobiu do ukończenia i mi tam jak najbardziej pasuje. Na szczęście siedziba Jomswikingów się nie wlicza tak jakby w pułap expa, więc nie muszę robić tych specjalnych rzeczy, najazdów, aby móc dostać przednie towary. Mm, aby móc po prostu to sobie ulepszyć, bo z tego co pamiętam, to chyba wymaga czterysta tych przednich towarów. A za jeden najazd nie wiem ile zbytnio dostajemy, ale no pewnie nie wszystko, to byłoby zbyt dobre. Tam mamy zadanie z dodatku, Sigurd sobie siedzi tam w swoim pokoju.
e, zadanie fabular-, fabularne, więc na razie tam nie musimy się udawać. E, jedyne co teraz chciałbym zrobić w najbliższych odcinkach to właśnie te nauki Hildiran. E, z tego co pamiętam to w, w Skirropshire albo w Nottinghamshire. Chyba w Nottinghamshire jest w ogóle kapliczka przeze mnie nieodkryta. Więc w sumie tam moglibyśmy zacząć następny odcinek i tam spróbować właśnie pozdobywać, e, te medale, bo jednak trochę mi, mi ich brakuje. Ciekawe mi co się stanie, jak już zdobędę wymaganą ilość tych medali. Czy odblokuje mi się jakaś dodatkowa opcja robienia tych aktywności? Wydaje mi się, że, wydaje mi się, że może tak. No i mamy akurat wymaganą ilość materiałów, jak i surowców. Dodatkowe statystyki od uczty, co mnie też cieszy, gdyż uczty w ogóle nie używam. Używam je tylko w walce z Fenrirem czy ostatecznym bossem. Zadanie ukończone, nowy dom. I teraz powinienem dostać jakieś fajne nagrody. Krucza przystań również ukończona na sto procent. Jak dostałem coś, nie dostałem. Porozmawiaj z Sigurdem, to na razie nie. E, tutaj pamiętam, że był Fagn, czy jak już tam mu było, który był w stanie nam fajnie przeprojektować łódkę, więc spróbujmy tutaj z nim porozmawiać. Niestety to ognisko, kurczę, dużo F P S-ów zżera, ale no akurat dużo tutaj się dzieje efektów. Jak też tam mamy sporo ludzi, więc to nic dziwnego. E, tutaj spróbowałbym może do Wagna podejść, bo chciałbym zmienić trochę wygląd naszej mm, łodzi, bo jednak ona jest trochę taka słaba, bym powiedział. Tylko teraz nie pamiętam, gdzie był Wagn, czy jak już tam mu było. No tutaj sobie siedzi akurat rozmowa.
Up for some raiding?
E, akurat zmodyfikuj łódź. Okej, e, przód to może to, kościste takie. Mm, żagiel z Helheimu też fajnie wygląda. E, tarcza z Helheimu. Ta tarcza łowców przygód fajnie wygląda. Galion z Helheimu też. Nawet nie wiem, skąd mam ten galion, jak i resztę rzeczy. Możliwe, że albo ze skarbów, albo z jakichś innych nagród. Rufa wyroczni fajnie wygląda. No i ma tylko pięć przednich towarów, a tak to trochę słabo. I co, i za osiągnięcie szóstego poziomu Kruczej Przystani nic nie dostałem? Wydawało mi się, że powinno się dostać jakieś nagrody, ale na to wychodzi, że albo mi się coś zbagowało, albo jednak się nie dostaje niczego. To jest bardzo dziwna sprawa. A dobra, tutaj wszystko pozdobywane tak jak chciałem, dużo mamy surowców. Eee, niech będzie, że sobie podniesiemy poziom kapturu. Jeszcze raz na maksymalny. Eee, łuku nawet nie mam tutaj dowalać, tylko że ciągle mam niedosyt tkanin. Czy ja mogę u handlarki kupić tkaniny? Wydaje mi się, że chyba powinienem, ale Kigo tam już wie, bo niestety tkanin nie widziałem, nie wiem, z osiemdziesiąt odcinków chyba. Więc to też jest dość, kurczę, śmieszna kwestia.
Że wcześniej tych tkanin mi trochę dropiły, a teraz nagle no zero kompletnie. Nie mam bladego pojęcia, czemu tak się dzieje. Ale w porządku. Przynajmniej już wiem, że mamy fajnie ukończony szósty poziom osady, to mi pasuje. E, więc teraz zostało mi tylko zabić wszystkich członków zakonu, zdobyć Mjolnir i w sumie tyle.
Greetings, Eivor.
Mogę zobaczyć towary.
I would like to see what you have in stock.
Can't have too many.
Yy, u, co to jest? Uczony zwój? Jeden punkt umiejętności, pewnie, że kupuję. Tak, tkanina. dziesięć aż. Pewnie, że kupuję.
There's always more where that came from.
A... Szansa na trafienie krytyczne, odporność, waga, obrażenia. Lżejsze wyposażenie to też jest takie mech.
This would suit you, I think.
Bo te niektóre kurcze statuetki fajnie wyglądają. A jak wygląda łódź dzisiaj? Uuu, ładny ma akurat rzeczy z Jotunheimu. Że kupiłbym sobie to.
It looks made for you.
Kupił to. A ten bohater irlandzkiego ludu nie wygląda tak, że tak samo ta łódka z, Helheim, e, z Jotunheimu. Według mnie akurat bardzo ładnie to wygląda. Tatuaż akurat nie chcę, tak samo fryzur, sprzedajmy coś. E, według mnie powinien mieć bardzo dużo tutaj rzeczy na sprzedaż, tylko jeszcze zależy jakich. O, drewniana noga.
Eager to find a new home for this.
E, sztućce są drogie, tylko nie wiem, czy je mam aktualnie. Jakieś tam lalki. Złamanych łuków dużo. Nie, tylko siedem? To chyba wcześniej coś musiałem posprzedawać. Bo wcześniej wiem, że miałem tego bardzo dużo, może... Nie, też tylko trzy klatki? No to powiem, że trochę się wykosztowałem jednak w tym sklepie. Spodziewałem się, że więcej tutaj mam przedmiotów, ale niech już będzie, że sobie wyjdziemy.
Done shopping for the day?
O tak, na dzisiaj koniec.
I have to go. See you soon.
Darmowy punkt mistrzostwa zawsze się przyda.
Don't be a
Więc wydamy go sobie w drogę niedźwiedzia. piętnaście, no i jest piętnaście. E, ekwipunek sobie bym ulepszył. Uuu, brakuje mi jednej tkaniny na prowiant. Nie będzie może ten kołczan, wydaje się być fajnym pomysłem. I teraz brakuje mi aż trzynastu tkanin. A to muszę sobie poczekać najwyraźniej z tym wszystkim. Akurat te przedmioty to chyba sobie zamontuję na naszej łodzi. W sumie nam się należy. Tyle czasu spędziłem już w grze. Czy czasem należy sobie tak odetchnąć od tych wszystkich wątków i spróbujemy sobie jakoś fajnie przestawić naszą łódkę. E, tylko że problem jest taki, że w ogóle tej łódki często nie przyzywam. Ale może w Norwegii, jak będziemy tam płynąć, to możliwe, że będziemy ją mieć. Tak samo jak będziemy, możliwe, że zmierzać do Irlandii niedługo. Też będziemy na tej naszej nowej łódce płynąć.
Up for some raiding?
E, zmodyfikuj łódź. Więc tak, rufa. No, ta jest fajniejsza trochę, taka fajna lodowa nawet. Tutaj, o ten galion wygląda znacznie lepiej, ładny ma efekt. Tutaj ten orzeł trochę nie pasuje, więc niech będzie na razie ten cały z Jotunheimu. A jak wygląda ten galion? Bohater ir- irlandzkiego ludu. Nie najgorzej to wygląda, tylko że trochę nie pasuje do tego lodu. To niech będzie na razie tak to zostawione. Nieważne.
A jak teraz w ogóle wygląda nakładka w grze? E, nagrody. Czy coś tutaj mam do odebrania? E, tutaj wszystko porobione. Chyba że w wyzwaniach to by było. Znowu się mylę, jakby to było. A, strzałka, faktycznie wyzwania. Co my tutaj mamy? E, to na razie nie chcę. Wszystko poodebrane, może podstawowe coś tutaj będzie. Klasztory, bla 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 bla. Tutaj nic ciekawego, też nic. Tutaj nic nie ma.
Gleyma ei að segja.
Myślałem, że coś tutaj będzie jeszcze do odebrania, kliknięcie czy coś. Statystyki, czy tutaj będzie pokazane chociaż osiągnięcie jakieś? O, sto godzin gry prawie mam. Styl gry moc wilka? Poziom osady piąty. Oj, chyba coś tutaj się nie odświeżyło w statystykach. Zrobiłbym może tak, że zapis gry. I może jak się przeloguję, to wtedy dopiero będzie. Jednak nie mam stu godzin gry, bo tutaj w zapisach mam e, dziewięćdziesiąt osiem prawie. Więc możliwe, że bierze mi też czas, jak mam kliknięty escape albo czas w menu, jak trzeba tam kliknąć, żeby e, zobaczyć w ogóle grę, kliknąć gra i tak dalej. E, więc na to będzie, że osadę mamy skończoną. Jeżeli chodzi o zadanka, to tutaj w Kruczej Przystani mamy jedynie niszczenie zakonu, które zrobimy dopiero po zakończeniu gry, bo innej opcji nie mam. Horda Felka, czyli wątek fabularny. Eee, rzecz na najazdy, może kiedyś pójdę. I jeszcze zostało mi tutaj mistrzowskie wyzwanie, które z chęcią chciałbym zrobić. I na to wychodzi, że mamy tak. Tutaj jedną kapliczkę, którą mam już zaliczoną, jest na razie nie będę jej poprawiać. Tutaj mamy kolejną kapliczkę jeszcze nieodkrytą. Eee, I tutaj chyba właśnie w Londynie była kolejna. I tyle na razie. Więc może być ciekawie, tak szczerze, jeżeli chodzi o te wyzwania. Mam nadzieję, że damy radę jakoś pokończyć. Ja odblokuję opcję dalszego tego rozwoju, bo jednak tych brązowych medali mi brakuje jeszcze sześć, więc musiałbym trzy, sześć brązowych medali, dwa srebrne. Chyba się uda tak to zrobić. Możliwe, że mi się odblokują dalsze kapliczki. Więc póki co zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Do następnego odcinka.